Dzień dobry. Ostatnim razem rozmawialiśmy, co to są punkty marma, gdzie zdążyliśmy o tym rozmawiać, że punkty marma to są tak zwane punkty witalne. Ja ich porównałem jakby bezpieczniki domu w całym naszym układzie, gdzie płynie prąd. I poprzez bezpieczniki możemy się zająć poszczególnymi obszarami w naszym ciele. Jakimi obszarami mam na myśli? Chodzi o to, że w jodze i ajurwedzie, jak my cokolwiek rozmawiamy, to rozmawiamy w kontekście głębszym. Ciało, które się składa z naszych pięć pierwotnych elementów: przestrzeń, wiatr, woda, ogień i ziemia. I te pięć żywioły tworzą trzy dosze, których my nazywamy wata, pita i kapha. I te pięć elementy, które tworzą trzy żywioły, później każdy z tych żywiołów jeszcze ma pięć pod wata, pięć podtypów pita i pięć podtypów kapha. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to według anatomii ajurwedyjskiej mogę powiedzieć, że nasze ciało się składa ze pięciu głównych tkanek. To jest rasadhatu, rakta, mamsa, meda, asti, majja, shukra. W ludzkim języku. Pierwsza tkanka to jest rasa, to jest nasze osocza. Cały pierwszy ekstrakt składników odżywczych, których my jadamy. Później to jest rakta, to znaczy krew, mamsa to znaczy mięśnie, meda to znaczy tłuszcz, asti to znaczy kości, majja to znaczy szpik kostny i shukra to jest tkanka rozrodcza. I człowiek cokolwiek nie robi, właśnie z jednej tkanki powstaje druga tkanka, druga trzecia, trzecia, czwarta i tak dalej, i tak dalej. I te wszystkie tkanki, żeby mogły się przerabiać z jednej tkanki do drugiej tkanki, to też jest tak zwana potrzebna nam wewnętrzna energia. Tego nazywamy w języku ajurwedyjskim dhatu agni. Dlaczego ja to mówię? Bo ja chcę wam pokazać pomalutku, na jakich obszarach działają marmy. I teraz te tkanki, ponieważ w medycynie współczesnym, jak my mówimy, to mówimy, o, mamy układ limfatyczny, układ krwionośny, układ oddechowy, układ rozrodczy, układ wydalniczy i tak dalej, i tak dalej. Ale w ajurwedzie my idziemy jeszcze głębiej. Tam są też wszystkie kanały, których nazywamy śrota. Śrota, które Odpowiadają do przemieszczania się jednej tkanki z jednego miejsca do drugiego miejsca, fizycznie, ale także i subtelne. To znaczy, tymi kanałami przemieszczają się nasze wszystkie tkanki, krew, mięśnie, kości, szpik kostny i tak dalej, ale przemieszczają się też nasze energie i przemieszczają się też nasze odpady, ale także przemieszczają się energie prana i oczywiście przemieszczają się też nasze impulsy, emocje i tak dalej, i tak dalej. Tych wszystkich nazywamy śrota. To punkty marma działają na równoważenie wszystkich tkanek, oczyszczenia wszystkich śrot, poszczególnych narząd. Też trzy główne rzeczy, które są w naszym ciele, to jest energia prana, system immunologiczny to jest ojas i system inteligencja to jest tejas. Ja wiem, że już powiedziałem mnóstwo nowych słów, ale to będą mi potrzebne do naszych następnych wyjaśnień, do naszych następnych filmów. Za dzisiaj ślicznie dziękuję.